Złoty medal. Nagradzamy i promujemy innowacje. Złoty medal to nie tylko nagroda, to strategia promocji skutecznie realizowana przez grupę MTP. Stworzenie innowacji wymaga wyjścia poza utarte ścieżki i sposoby myślenia. Nie każda firma to potrafi. Nagradzamy liderów biznesowych za produkty, które rozwijają gospodarkę i kreują trendy. Złoty medal to doświadczenie. Grupa MTP od 100 lat organizuje wydarzenia targowe, eventy, kongresy, koncerty, zawody sportowe. Złoty medal Grupy MTP to jeden z symboli polskiej transformacji gospodarczej. Pomaga w upowszechnieniu nowych rozwiązań i technologii. Medaliści otrzymują ze strony Grupy MTP szereg świadczeń promocyjnych. Pakiet medalisty to statuetka, logotyp, branding produktów w przestrzeni targów, szablon reklam, opisy w materiałach dla zwiedzających, uroczyste wręczenie nagród oraz wywiady z laureatami. Złoty medal Grupy MTP to jedna z najbardziej prestiżowych polskich nagród dla innowacyjnych produktów i usług. Informacje o laureatach ukazują się w prasie, telewizji, radiu, reklamie outdoorowej, internecie, social media. Złoty medal. Nagradzamy i promujemy innowacje.